Dzisiaj mam dla Ciebie prezent. Co Ci w duszy gra? Czyli o biznesie od strony duszy. Tu Celestyna Osiak, trener soul coachingu, biznes mentorka i przedsiębiorczyni. Co Ci w duszy gra to soulowe radio, w którym pokazuję, jak rozmawiać ze swoją duszą, by skutecznie prowadzić swój biznes i prosperować z lekkością. Bo biznes z duszą jest lekki. Witaj w ostatnim odcinku Soulowego Radia Co Ci w duszy gra, pierwszego sezonu. Oczywiście bardzo chcę Ci podziękować za to, że słuchałaś tak intensywnie Soulowego Radia, że wsłuchiwałaś się też w swoją duszę, że relaksowałaś swoje ciało, oddychałaś świadomie i zanurzałaś się w swoją wewnętrzną mądrość. I tak a propos swojej wewnętrznej mądrości i w ogóle wewnętrznej mądrości, to chcę Cię zaprosić na moje szkolenie, które odbędzie się 21-22 stycznia, które się nazywa właśnie Obudź swoją wewnętrzną mądrość. To będzie taki piękny czas na spotkanie się w duchu soul coachingu z Twoją duszą, z duchem opiekuńczym roku 2022 i spotkaniem się z duchem opiekuńczym roku 2023. Będziemy w trakcie tego warsztatu robić takie cudowne, transformujące procesy, jakie przeprowadzam dla soul coachów na certyfikacjach. Tak jak na przykład nigdy jeszcze nie dzieliłam się grupowo, poza certyfikacjami, pracą z świętym miejscem, tak zwanym świętym miejscem. Jest to taka bardzo głęboka, symboliczna praca, w której odkrywamy swoje wnętrze, odkrywamy wewnętrzny krajobraz naszej duszy i transformujemy to, co już chce odejść. Żegnamy się z tym, co już chce się z nami pożegnać i witamy się z tym, co jest tuż za rogiem, czyli w roku 2023. Dodatkowo jeszcze na tym warsztacie będę robić coś, czego do tej pory jeszcze nie robiłam grupowo, bo pracowałam w tym formacie tylko ze swoimi indywidualnymi klientami, a mianowicie będziemy robić Soul Coaching Collage, czyli kolaż duszy metodą Soul Coaching, ale będziemy go odkodowywać, odcyfrowywać za pomocą metody 9 domów i dzięki temu dostaniesz bardzo konkretne, precyzyjne informacje o trendach w roku 2023, w Twoim biznesie czy w Twoim życiu. Więc jeżeli czujesz wołanie do przyjścia na ten warsztat, to zapraszam Cię gorąco. Dla słuchaczek podcastów moich mamy jeszcze zniżkę na hasło podcast. Podcast pisane po angielsku przez C, podcast. Więc zapraszam Cię gorąco. Wystarczy, że wejdziesz na stronę www.celestyna.pl/warsztat i tam zobaczysz informacje i też będziesz mogła użyć właśnie ten kod rabatowy pod tytułem podcast. Nie ma już dużo miejsc, bo praktycznie warsztat się wysprzedał, ale zorganizowałam trochę większą salę, więc dlatego też o tym Ci mówię. Zapraszam gorąco, to taki cudowny moment, żeby popracować metodą soul coachingu, szczególnie jeżeli zastanawiasz się, czy nie chcesz zostać soul coachem w roku 2023. I a propos roku 2023, 1 lipca będzie pierwsza certyfikacja, kolejna we wrześniu, kolejna w listopadzie, jak zawsze. I ja już rekrutuję. Ostatnio zrekrutowałam już jedną panią na właśnie termin lipcowy. Mam już dwie osoby zapisane, więc ten lipiec będzie gorący, podejrzewam. Może nie tylko chodzi mi o pogodę, ale o wewnętrzne transformacje. Jak czujesz wołanie, żeby zostać certyfikowanym praktykiem soul coaching, to zapraszam Cię gorąco. A dzisiaj to już ostatni odcinek Soulowego Radia w tym pierwszym wydaniu, w tym pierwszym sezonie. Już mam pomysły <laughs> na kolejny sezon i przyznam Ci się, że na samym początku, jak już był odcinek, nie na samym początku, bo to już przy końcu raczej, jak był odcinek 11 i odcinek 12, to zaczęłam się zastanawiać, no dobrze, ale co ja teraz będę mówić w tym soulowym radio? I w zaufaniu zaparkowałam to pytanie i okazało się, że tam się pojawiły mi bardzo fajne rzeczy, które się będą dziać w nowym sezonie. A jeżeli Ty pomysły masz dla mnie, jakieś zamówienia specjalne, to bo wystarczy, że do mnie napiszesz na celestyna@celestyna.pl i wtedy z przyjemnością też zainspiruję się Twoimi pomysłami, żeby wzbogacić to soulowe radio, co Ci w duszy gra. Dzisiaj, ponieważ jest czas świąteczny, to ten nasz odcinek będzie odcineczkiem, będzie króciutki, ale chcę Cię też zaprosić na przepiękną podróż duszy. I przyznam Ci się, że jak robię podróż duszy metodą soul coaching, to bardzo często nie wiem do końca, co się będzie w tej podróży działo, z bardzo prostego powodu, że kładę rękę na sercu. <laughs> Biorę kilka głębokich oddechów do serca z intencją do duszy I wtedy słowa zaczynają płynąć same. Pojawia się coś takiego jak divine download, czyli taki boski spływ informacji. I właśnie tak mam nadzieję, że się dzisiaj zadzieje. Chociaż mam pewien pomysł, tak troszeczkę z głowy, to jednak zobaczymy, co się będzie działo. A zatem, jeżeli jedziesz samochodem, to nie polecam słuchania, tylko jeżeli jedziesz samochodem, to zatrzymaj się, weź kilka głębokich oddechów, zatrzymaj się w bezpiecznym miejscu i dopiero wtedy zanurz się w podróż duszy, albo po prostu teraz zatrzymaj ten odcinek. A dla wszystkich, którzy mogą się zanurzyć w siebie, to zapraszam Cię, żebyś to zrobiła. Jeżeli jesteś teraz w pracy i słuchasz tego odcinka w pracy, to fajnie by było, żebyś sobie ten odcinek i tą podróż duszy zostawiła na deser. Nie słuchaj podróży duszy, robiąc inne rzeczy. Po prostu zatrzymaj się albo naciśnij przycisk pauza i zostaw sobie tą podróż duszy na deser, żeby naprawdę ją zrobić tak, jak to w duszy przystało. A zatem zaczynamy. Połóż rękę na sercu. Weź kilka głębokich oddechów. Do serca, z intencją do duszy. Poproś swoje ciało, żeby zrelaksowało się. Wystarczy poprosić. Wyobraź sobie, jak relaksują się całe twoje nogi, podbrzusze, pośladki i brzuch. Przepływa przez całe twoje ciało fala relaksacji. Relaksuje też cały twój kręgosłup, mięśnie i kręgi. Całe plecy relaksują się teraz. Relaksują się też twoje ramiona, barki, całe ręce. Możesz delikatnie poruszać palcami. To tak samo zaczyna relaksować się twoja klatka piersiowa. Możesz wziąć kilka głębokich oddechów, westchnąć, podziękować w myślach, w sercu, w duszy swojemu ciału za to, że tak pięknie cię nosi i dzięki niemu żyjesz na planecie Ziemia. Dziękuję, moje ciało. Dziękuję. Dziękuję.
I teraz poczuj, wyobraź sobie, zobacz, że relaksuje się Twoja szyja i Twoja głowa, że relaksuje się cała Twoja twarz, skóra na głowie, włosy. I teraz zamilknę przez chwilę, abyś mogła zwrócić uwagę na całe swoje ciało i zrelaksować te miejsca, które tego potrzebują. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w jakimś pięknym miejscu w przyrodzie. To miejsce w górach, pełne śniegu. Widzisz, wyobrażasz sobie, wyczuwasz cudowne, mroźne powietrze, ale jest ci ciepło. Widzisz iskrzące się płatki śniegu. Oddychasz tym mroźnym powietrzem i jednocześnie czujesz promienie słońca na swojej twarzy. Wchodzisz do lasu. Jest bardzo słonecznie w tym lesie. I teraz wyobrażasz sobie, widzisz, wyczuwasz małego jelonka, który prowadzi cię ścieżką w głąb lasu. Czujesz się bezpiecznie. Czujesz się prowadzona. Nagle wyobrażasz sobie, widzisz, wyczuwasz mgłę, która otacza tę ścieżkę, ale cały czas widzisz, wyobrażasz sobie jelonka, który dalej cię prowadzi. I nagle z tej mgły wyłania się domek. <laughs> Domek. Jaki jest ten domek? Wyczuwasz, wyobrażasz sobie, że tak się właśnie dzieje, że twój jelonek daje ci znak, abyś weszła do tego domku. I kiedy odliczę od 1 do 3, wejdziesz do niego. Uwaga, 1, 2, weź głęboki oddech.
3. Wchodzisz do tego domku, a w nim <laughs> czeka na ciebie Święty Mikołaj. Święty Mikołaj, który trzyma dla ciebie prezent. Co to za prezent? Co to za prezent ma ten święty Mikołaj dla ciebie na rok 2023? Możesz go rozpakować. Jaką ma informację ten prezent dla ciebie? Co ten prezent symbolizuje? Możesz zawsze zapytać się świętego Mikołaja. Zapytaj się go, jaką ma dla ciebie wiadomość na temat roku 2023. Może masz ochotę się o coś go dopytać? Zrób to. A teraz już na zakończenie, bo to taka mini podróż, zapytaj się świętego Mikołaja, jaką ma dla ciebie finalną wiadomość na temat roku 2022. Możesz zawsze go dopytać, jeżeli ta wiadomość nie będzie klarowna. Dopytaj. I widzisz, wyobrażasz sobie, że Mikołaj, święty Mikołaj, ma też prezent dla ciebie na rok 2022. Zobacz, wyobraź sobie, co to jest. Co ten prezent chce ci powiedzieć.
I podziękuj mu teraz. Podziękuj mu teraz. Wyjdź z tego domku. Podąż znowu za tym jelonkiem do miejsca, z którego zaczęłaś tę podróż. I zapamiętaj wszystkie te informacje, obrazy, uczucia, które się pojawiły. A jeżeli się pojawiły takie, których jeszcze nie rozumiesz, zawsze możesz zrobić tą podróż duszy kilkukrotnie. A może też stanie się tak, że we śnie, albo na billboardzie, albo w jakiejś książce otworzonej przypadkiem, dostaniesz kolejny komunikat, który będzie bardzo klarownie i precyzyjnie dopowiadał ten przekaz tej podróży duszy. Więc teraz otwórz oczy, <laughs> przeciągnij się, zapisz to, co się pojawiło. I to, co zrobiłam teraz z Tobą, to taka próbeczka tego, co robimy na warsztacie Obudź swoją wewnętrzną mądrość. Tam zanurzymy się zdecydowanie głębiej, przynajmniej 10 razy, i będziesz mogła poeksplorować wewnętrzny krajobraz swojej duszy po to, żeby poznać, jakie trendy dla Ciebie ma rok 2023, na czym się skupić w swoim życiu, na czym się skupić w swoim biznesie i co jest naprawdę ważne dla Ciebie z perspektywy duszy. A teraz życzę Ci boskich świąt, radosnych, spokojnych, takich bliskich, bliskich ze sobą, bliskich z bliskimi, bliskich z Twoją duszą. To ostatni odcinek Soulowego Radia w tym sezonie. Kolejne odcinki wracają 19 stycznia. I mam do Ciebie jeszcze prośbę. Zrób mi ogromny prezent i podziel się tym podcastem i moimi podcastami z innymi osobami, aby więcej osób mogło komunikować się z duszą każdego dnia, bo wtedy nasz świat stanie się po prostu lepszym miejscem. Więcej o tym mówię w podcaście Biznes z Duszą, do którego też Cię zapraszam. Boskiego czasu na święta. Mam nadzieję, że podobał Ci się kolejny odcinek Soulowego Radia, Co Ci w duszy gra. Jeżeli tak, przekaż go dalej, aby więcej kobiet sięgało do wewnętrznej mądrości swojej duszy i z lekkością prowadziło swój biznes. Zapraszam Cię też do mojego drugiego podcastu Biznes z duszą, w którym duszę łączymy z biznesem, a ja z moimi gośćmi pokazuję, jak w swoim biznesie prosperować z lekkością i zmieniać świat na lepsze.
A propos, odnajdziesz mnie na www.celestyna.pl. I jeszcze jedno, może chcesz zostać soul coachem i transformować życie swoich klientów na poziomie duszy? Jeśli tak, wejdź na www.celestyna.pl/certyfikacja. Zapraszam.